Dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym już dniu się z Wami witam i na samym wstępie przychodzę z życzeniami, ale nie byle jakimi życzeniami. Pierwsze będą życzenia urodzinowe dla Joasi. Kochana, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Nie zmieniaj się, bądź taka, jaka jesteś, pozytywna, zakręcona. Zarażaj ludzi uśmiechem, optymizmem, bo tego naprawdę brakuje. Także kochana, nie zmieniaj się. Wielkie buziaki dla Ciebie oraz Ole, Aleksandry, Oleńki. Dzisiaj jest Wasze święto. Wam również życzę wszystkiego dobrego. Weekend także Aśce, jak i Oleńkom życzę cudownego weekendu, cudownej imprezy, jeżeli oczywiście świętujecie ten dzień. I cóż, ja zmykam teraz, ponieważ mam właśnie solenizantkę Aleksandrę, mamę, do której właśnie się wybieram. Jest godzina 7 rano. Zrobię jej niespodziankę, także do później.
I tak wygląda sytuacja w Toruniu przy rondzie w Carrefourze, słuchajcie. Ludzie też stoją, akurat tu już, akurat tutaj co widzicie, to już jest mniej samochodów, ale było znacznie, znacznie więcej, aż tutaj pod samo rondo po prostu było mnóstwo samochodów. Ojeny! Leci mi wszystko, kamera nie tak. Słuchajcie, nie dajmy się zwariować, po prostu. O, i znowu się zaczyna robić zator, po prostu naprawdę nie dajmy się zwariować. Nie wiem, czy ci ludzie w piwnicach przechowują to paliwo, czy gdzie, ale sami ludzie nakręcają sobie spiralkę. Tak jest moje zdanie. I o, zobaczcie, kolejne osoby dojeżdżają. Przed chwileczką, tutaj nie było nikogo i już widzicie, że dojeżdżają kolejne osoby, także no wesoło. Także wesoło jest, jak widać, na stacjach, ale z tego co wiem, to nie tylko w Toruniu tak jest, bo dużo osób mi pisze, wysyła zdjęcia też, jak to wygląda w ich miastach. I to niekoniecznie są osoby, które mieszkają przy granicy, zupełnie na drugim końcu, wiecie, mieszkają i po prostu Chyba nie będę już dalej tego komentowała. Jeżeli Wy macie ochotę, to skomentujcie to po prostu pod filmikiem. Co Wy o tym wszystkim myślicie? Czy to jest napędzanie właśnie... O Jezu, mam fryzurę. Czy ludzie sami się napędzają, czy ma coś na rzeczy, to czy co? Tak, także widzieliście, co się dzieje w Toruniu. Ja już w domowe ubrania przebrana, już mi się obiad robi, ponieważ tak jak rano mówiłam, jadę do mamy z życzeniami, jedziemy jeszcze na cmentarz. Pojechałyśmy, ogarnęłyśmy, powiem Wam, że dobrze, że byłyśmy, po prostu taki kipisz tam był, że to się w głowie nie mieści przez te wszystkie wichury, znicze po prostu pozbijane, także no masakra. Przyjechałam w międzyczasie, bo od miejsca, w którym ja mieszkam, do cmentarza, na który jechałyśmy, mam akurat jakieś ze 3 km, no ale musiałam do Torunia jechać po mamę, z mamą właśnie na ten cmentarz. Ogarnęłyśmy na cmentarzu, przyjechałam tutaj, zrobiłam jeszcze młodzieży, bo spała śniadanie. Ja z mamą również zjadłyśmy śniadanie, bo oczywiście wyszłyśmy bez. W międzyczasie ogarnęłam sobie obiad. Udało mi się zmieścić dzisiaj w limicie 29 zł i kupić tańszego fileta w Biedronce, bo dzisiaj właśnie jest, jeżeli wydacie 29 zł na zakupy, tak patrzę, bo mi ktoś na podwórko wjechał, 29 zł na zakupy, to wtedy tego fileta można kupić za 8 zł, a normalnie jest chyba za 13 zł. I limit jest chyba 3 kg. Mi tam nie zależało na tych kilogramach i tak dalej, tylko żeby było do obiadu. Chociaż kupiłam schab wczoraj, więc miał być schab, ale mówię, nie wiem jak mi tam zejdzie, więc ten filet jest troszeczkę łatwiejszy do przygotowania. No i fileta sobie pokroiłam, doprawiłam, on jeszcze godzinę sobie leżał w lodówce, zanim my zjadłyśmy, zanim odwiozłam mamę, zanim przyjechałam, więc teraz szybko na patelnię, ryż również już się grzeje i sobie dzisiaj wypróbuję te sosy Łowicza. Ja Wam mówiłam wczoraj, że to jest jeden z limonką, a drugi tam jakiś zwykły, a to się okazuje, że ten drugi jest z ananasem, a ten z limonką, więc będę sobie testowała. Nie wiem jeszcze jak to wyjdzie, ale miejmy nadzieję, że będzie ok. Będąc jeszcze w Biedronce, zauważyłam tymbarki gazowane, jest tutaj jeden jabłko, cytryna, mięta, a drugi jest jabłko, arbuz. Nie piłam tych gazowanych, więc będziemy mogły sobie również je przetestować. Ja Wam ostatnio nie mówiłam, u nas wywaliło całkiem grób na cmentarzu właśnie i teraz pan poprosił, czy mógłby wjechać, zabrać ten rozwalony grób. Strasznie wichura naprawdę wyrządziła takie tutaj krzywdy, że, znaczy krzywdę, no kilka grobów ucierpiało, co prawda nie tak jak w niektórych miastach, no ale wiecie, nieważne czy jeden, czy dwa groby, czy jedno drzewo, czy jeden samochód, no nie powinno tak być. W każdym bądź razie Ja zabieram się właśnie za obiad. Dzisiaj już nic, a jeszcze widzę się przecięłam, dzisiaj już nic ciekawego nie będę robiła. Jeszcze chciałam Wam tylko polecić z Al Nutrition, nie wiem, czy tak się wymawia, ale dobra, nutlowe wegańskie krem wegański na bazie ekstraktu kokosowego o smaku czekoladowo-wiśniowym. On jest dostępny w Biedronce, jeszcze może gdzieś jest dostępny, bo on był jakiś czas temu na tych standach, więc powiem Wam, że jest rewelacyjny. No ale ja go wczoraj zjadłam chyba dwie łyżeczki i dzisiaj już cierpię z tego powodu. Moment. Musiałam sobie jeszcze podlać kurczaka, żeby mi się tak fajnie prkotał i za bardzo mi się, wiecie, ja lubię taki przypieczony, przypalony czasami, ale teraz tutaj do Was chwilę jeszcze pogadam i za chwileczkę się biorę dalej. Ogarnęłam sobie już podłogi. Jeszcze jedną rzecz muszę zrobić i powiem Wam, że tak mi dzień minie, że właściwie, a za chwileczkę jeszcze idę, bo muszę pokolorować, słuchajcie, ostatnio się wkręciłam znowu w kolorowanki te mandele, mendele, czy jak to tam się mówi. Moje dziecko mi znowu o tym przypomniało, kupiłyśmy już jakiś czas temu, no i tak sobie siadamy i malujemy, kolorujemy, ale jeszcze jedna sprawa odnośnie właśnie pisaków w Biedronce z Kajeta. One pojawiają się chyba 2-3 razy do roku. Wiem, że na pewno jak dzieci wracają do szkół, to jest właśnie sierpień, wrzesień, one są w sprzedaży już któryś rok. I my mamy już dwa komplety tego i powiem Wam, że one są po prostu rewelacyjne, są takie dwustronne, z jednej strony taki pędzelek, taki właśnie pędzelkowaty jest ten pisak, a z drugiej strony taki normalny, zwykły pisak i naprawdę ta strona pędzelkowa jest rewelacyjna, jak macie większe, wiecie, jakiś tam obszar do pomalowania i tak dalej, więc on się sprawdza rewelacyjnie. Tak jak mówię, mamy już dwa komplety, ale wiadomo, te najbardziej uczęszczane kolory użytkowane, no to one się najszybciej właśnie zużywają i teraz poszukuję ich. Ja je widziałam na internecie gdzieś, ale cena samych pisaków plus dostawy to po prostu była jakaś kolosalna, więc zobaczymy, czy uda się gdzieś znaleźć. Może gdzieś na jakiejś Biedronce, jeszcze na jakiejś wyprzedażówce gdzieś coś tam będzie, a za chwileczkę będzie też Wielkanoc, więc podejrzewam, że może też się pojawi, bo to naprawdę jest świetne, nawet na prezent, słuchajcie, bardzo, bardzo fajne. Ja nie mam już opakowania, bo młoda je już, wiecie, rozpakowała i ma w jednym miejscu włożone, ale może jak nie zapomnę, teraz już nie będę szła i przeszkadzała, może jak nie zapomnę, to Wam je pokażę, bo są naprawdę rewelacyjne. No i co, dobrze kochani, to ja Wam życzę cudownego weekendu. Napiszcie, jakie plany, co porabiacie właśnie w weekend.
Może macie jakieś propozycje właśnie obiadowe. Ja, tak jak mówię, dzisiaj kurczak w sosie słodko-kwaśnym, jakaś mieszanka będzie, plus do tego ryż. Na jutro planuję już schabik, takie bitki zrobić. Mam pyszną surówkę jeszcze od mamy, więc na pewno sobie do tych bitki plus surówka będzie po prostu zestaw idealny, bo też ziemniaków już dawno nie było jako takich, wiecie, gotowanych, zawsze gdzieś tam w zupie albo gdzieś w czymś, więc fajnie będzie takie coś zjeść. Jest niedziela, więc będzie na to czas. Dobra, w takim razie ja już nie przedłużam, tak jak mówię, życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego weekendu, przede wszystkim dużo, dużo zdrówka i spokoju, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa, pa.